Królewna Śnieżka. Pierwsza księżniczka Disneya, niewinna, czysta, idealna, ale co jeśli Śnieżka umiera w połowie filmu, a reszta historii już nigdy się nie wydarzyła naprawdę? Dziś teoria, która brzmi absurdalnie, dopóki nie spojrzysz na nią uważnie. Zostaw lajka, jeśli Disney zniszczył ci dzieciństwo, bo po tym filmie nie odzyskasz go nigdy. Zacznijmy od najważniejszego. Zatrute jabłko, nie sen, nie chwilowe omdlenie, to symboliczna i dosłowna śmierć. Śnieżka upada bez walki, traci świadomość, jej ciało jest zimne, nieruchome, nikt nie próbuje jej ratować. Krasnoludki nie wzywają pomocy, nie szukają lekarza, nie próbują czarów. Dlaczego? Bo wszyscy wiedzą, że jest za późno. Szklana trumna jako granica światów. Dlaczego szklana trumna? Bo szkło oddziela, ale pozwala patrzeć. Chroni, ale nie daje dotknąć. Jest jak granica między życiem a śmiercią. Śnieżka nie zostaje pochowana. Nie wraca do domu. Nie idzie dalej. Jest zawieszona. To nie grób, to czyściec, a krasnoludki nie są żałobnikami. Oni są strażnikami przejścia. A kim naprawdę są krasnoludki? 7 krasnoludków, 7 cech, 7 fragmentów psychiki. Każdy z nich to emocja Śnieżki w chwili umierania. Gburek to gniew, śpioszek ucieczka, a psik to słabość ciała, wesołek to zaprzeczenie, nieśmiałek to strach, mędrek to racjonalizacja, a Gabcio zagubienie. Nie mają rodzin, nie starzeją się, nie zmieniają się, bo nie są prawdziwi. To umysł dziewczynki próbujący pogodzić się ze śmiercią. Las jako zaświaty. Zwróć uwagę na las. Nie ma mapy, nie ma drogi powrotnej, nie ma innych ludzi. Las reaguje na emocje, zniekształca się, atakuje ją jak własne myśli. To nie miejsce na ziemi, to przejście. Każda postać, którą spotyka po jabłku, nie istnieje w świecie żywych. Pocałunek, który nie ratuje. Największe kłamstwo Disneya? Pocałunek prawdziwej miłości ją uratował. Nie. Pocałunek nie leczy trucizny, nie cofa śmierci, nie budzi ciała. To symbol pozwolenia odejścia. Książę nie przywraca jej do życia. On daje jej zgodę, by przeszła dalej. Dlatego odchodzi bez pożegnania. Nie wraca do krasnoludków, nie ma dalszej historii, bo tak już jest świat żywych. Zła królowa jako śmierć.
Zła królowa nie ginie przypadkiem. Ona zostaje strącona w przepaść przez siły natury, bez ciała, jak śmierć, która znika, gdy wykona swoje zadanie. Jabłko to klasyczny symbol grzechu, końca i przejścia. Królowa nie przegrywa, ona kończy swoją rolę. I happy end, który jest ostatnim snem. Zamek, światło, muzyka, zbyt idealne, zbyt spokojne, zbyt martwe. To nie przyszłość, to ostatnia wizja umierającej dziewczynki, która chce wierzyć, że wszystko skończy się dobrze. Królewna Śnieżka nie została uratowana, została pożegnana, a Disney opakował śmierć w piosenkę. A ty napisz w komentarzu, czy Śnieżka naprawdę umarła. Zostaw suba i dzwoneczek, bo w następnym odcinku rozbijemy Pinokia jako historię o piekle. Do zobaczenia.